Skup się. Mów, co pamiętasz. Możesz to skończyć teraz. To na nic. Mamy za mało czasu. Zniknąłeś gdzieś po Algierii. Co robiłeś w Verdańsku?
Z tobą to zawsze mam ubaw.
Dasz radę rozbroić?
Drużyna saperska, znaleźliśmy więcej ładunków.
Wyłącz to. Sygnał może go odpalić. A, no tak, sejsmiczny. Zwykle używają ich przy dużych odwiertach. Skomplikowane, mocne, bardzo groźne. To na bank robota CIA.
Wiem, kto to zrobił.
Twardy sukinsyn milczy. Przestańmy się cackać.
Wyręczyłem was, tchórze! Operacja Stitcha w Verdańsku musi zostać zniszczona! Ściągnijcie mnie z tego krzesła!
Najpierw cię naprawimy. Wierz mi. To zaboli. 16, 23, 9, 8, 14, 22, 5, 18, 18, 7, 11, 14.
Adler, muszę się z nim rozliczyć.
Meldują o serii wybuchów w Verdańsku. Zdaje się, że nasz przyjaciel nieźle tam namieszał. Bierzcie go. Pora spadać.
O Boże, co ja zrobiłem?
Otrząśnij się. Nie byłeś sobą. Dokończymy to, co zacząłeś.
Czeka nas robota.